Budowy domów jednorodzinnych stanęły. Brak dalszego finansowania, niedokończona budowa, bank na karku, który mówi, gdzie jest nasze zabezpieczenie. Zastanówmy się zatem, z jaką skalą problemu mamy do czynienia i jak ona może wpłynąć na rynek mieszkaniowy w Polsce. Zainteresowany? Ten odcinek jest dla Ciebie. Cześć, ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz, a tutaj na kanale rozmawiamy sobie o nieruchomościach, o inwestowaniu w nieruchomości i o tym, jak te nieruchomości mądrze sfinansować. Często ostatnimi czasy wspominam o tym, analizując rynek nieruchomości, że ceny nieruchomości zaczną niebawem spadać. Tak, są już tego kolejne symptomy. Bankier kropka p l opublikował raport, w którym pokazuje, że ceny nieruchomości zaczęły spadać nominalnie, ale dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj będę trochę szedł jeszcze szerzej. Dzisiaj edukacja dotycząca nieruchomości, będziemy analizować, jak wygląda rynek mieszkaniowy od strony tego, jak dużo ze wszystkich nieruchomości, które budowano, czy też oddano do użytkowania, czy też po prostu rozpoczęto budowę w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jak dużo z tych nieruchomości to mieszkania w bloku, a jak dużo z nich to nieruchomości w postaci domów jednorodzinnych. I do tych domów jednorodzinnych właśnie tutaj będę wielokrotnie wracać, ponieważ no, uważam, że kto rozpoczął budowę domu jednorodzinnego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kto rozpoczął tę budowę w kredycie, ten najprawdopodobniej do dzisiaj jej nie skończył i ma naprawdę duży problem, żeby tą budowę po prostu dokończyć. Także to jest moim zdaniem no po prostu tykająca bomba, ponieważ bank już za chwilę będzie pukać do drzwi. Halo, gdzie nasze zabezpieczenie w postaci twojego domu? Proszę dokończyć dom zgodnie z umową. No a pieniędzy po prostu brakuje. Dlaczego? Odpowiedź poznacie w tym właśnie odcinku. Dobrze, więc za chwilę przejdę do tego, żeby pokazać Wam skalę tego zjawiska, tego problemu, ale zanim przejdę do skali, no oczywiście trzeba tutaj wyjaśnić, o co mi tak na dobrą sprawę chodzi i dlaczego to jest po prostu problem. Więc zacznijmy od tego, od taki scenariusz bazowy. Ktoś chciał sobie postawić dom na działce. Załóżmy, że i działkę, i dom kupuje w kredycie, choć tak na dobrą sprawę, czy on tą działkę posiada, czy on tej działki nie posiada i kupuje ją w kredycie, nie ma to większego znaczenia. Może ją kupić za gotówkę. Załóżmy w naszym konkretnym przypadku, że no, ktoś chce nabyć i działkę, i dom w kredycie, więc działka trzysta tysięcy złotych, dużo, mało, to jest kilkaset metrów w Warszawie, dom można postawić, jeszcze fajny ogródek jest, więc działka trzysta tysięcy złotych, no i potrzeba było dodatkowe sześćset tysięcy złotych no, na postawienie domu. Postawienie domu to znaczy, wiecie, tam stan surowy zamknięty, no i może jeszcze trochę tych pieniędzy by starczyło na jakieś tam solidniejsze wykończenie tego domu. Specjalnie nie mówię tutaj metrażu, żebyście mnie nie łapali za słówka i mówili, że za tyle się nie da, albo że za tyle się da. Mi tutaj bardziej chodzi, żeby wam pokazać No, tak na dobrą sprawę, o co w tym wszystkim chodzi, gdzie jest problem. Także działka trzysta, dom sześćset tysięcy złotych, łączna kwota inwestycji to dziewięćset tysięcy złotych. I nasi tutaj, można powiedzieć, inwestorzy potrzebują kredyt na osiemdziesiąt procent tej kwoty, a więc siedemset dwadzieścia tysięcy złotych. I tutaj pragnę zwrócić uwagę, że powiedzmy, że nasz scenariusz bazowy zakłada, że no, kredytobiorcy otrzymali ten kredyt w okolicach sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a wnioskowali o kredyt w czerwcu. Także w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego był robiony kosztorys remontowo-budowlany, no, czyli kosztorys między innymi na to, no, za ile my ten dom po prostu postawimy. Słuchajcie, ja wraz z moim zespołem R M Kredyty no, jesteśmy dwanaście lat w branży. Pomogliśmy uzyskać finansowanie na miliard dwieście milionów w kredytach hipotecznych, kredytach mieszkaniowych. Masa z tego to były domy jednorodzinne, czy to budowa, czy to remont, nieważne. Dozmierzam do tego, że bez względu na to, czy to był remont mieszkania w bloku, czy to była budowa, a zwłaszcza budowa domu jednorodzinnego, kosztorysy remontowo-budowlane zawsze, ale to zawsze, podkreślam jeszcze raz to słowo, zawsze były niedoszacowane. Najczęściej około dwadzieścia procent. Także ktoś, kto wnioskował o kredyt mieszkaniowy, w naszym przypadku w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, wnioskował, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, wnioskował o sześćset tysięcy złotych i tak na dobrą sprawę no, potrzebował już wtedy siedemset dwadzieścia tysięcy złotych. Mówię to, po prostu to wynika z mojego doświadczenia z pracy z klientami. Także od tamtej pory y, ceny materiałów drastycznie wzrosły. Zwróćcie proszę uwagę, na stronie rynek pierwotny kropka p l mamy wykres średnia dynamika rok do roku cen materiałów budowlanych. A więc w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego ktoś robił kosztorys remontowo-budowlany na budowę domu, dostał te pieniądze w sierpniu i już w sierpniu mówimy tutaj o wzroście cen materiałów budowlanych o około dwadzieścia dwa procent. To nie tylko materiały wzrosły budowlane, <laughs> ale wzrosły również, można powiedzieć, koszty ekip remontowo-budowlanych. Tutaj też mówiliśmy o wzroście, tego na tym wykresie nie ma. Także wracając do czego, do całego sedna, można powiedzieć, że no, ktoś potrzebował nie sześćset tysięcy złotych, jak sobie zaplanował, tylko siedemset dwadzieścia. W międzyczasie ceny materiałów wzrosły około trzydzieści procent, więc potrzebował dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych, aby dokończyć tę budowę, no a dostał sześćset. Tak? Także już tutaj zaczynacie rozumieć, o co mi chodzi, ale to jest naprawdę dopiero początek tego, można powiedzieć, całego koszmaru, który na pewno rozgrywa się w niejednym, niejednej rodzinie i ludzie sobie gdzieś tutaj myślą, co, co dalej z tym wszystkim zrobić. Także Brakuje trzysta czterdzieści tysięcy złotych. No i ktoś może powiedzieć, no okej, ale przecież my tą, tą, tą budowę możemy w jakiś tam sposób dokończyć za gotówkę. No oczywiście, że, że możemy, tylko no, jeżeli ktoś bierze kredyt hipoteczny powiedzmy z dwudziestoprocentowym wkładem własnym, a ma jeszcze luźne gdzieś powiedzmy pozostałe trzydzieści procent, no to słuchajcie, no, często ludzie biorą większe wkłady własne, więc można powiedzieć, że no nie zawsze im tych pieniędzy starczy po prostu za gotówkę. I do tych, o, o tej grupie ludzi tutaj na, na pewno warto porozmawiać. Wiem, że tak się dzieje, ponieważ w normalnych czasach, kiedy stopy procentowe, no okej, to nie były normalne czasy, to były dalej te niskie, wiesz, wiecie, stopy jeden przecinek siedem na przykład jak WIBOR był. Ceny nieruchomości rosły drastycznie, ale ceny materiałów tak bardzo jeszcze nie rosły. Natomiast to, co się wtedy działo, no kosztorys remontowy był po prostu niedoszacowany, także już wtedy widzieliśmy, jak ludzie brali pieniądze na kre-, kupowali tam, wiecie, działkę i budowali te domy i gdyby nie nasze tutaj sugestie, że potrzebujemy ten kosztorys remontowy zwiększyć, to ludzie byliby naprawdę w potężnych tarapatach. Mówię o normalnych czasach, w miarę normalnych, tak? A teraz w naszym scenariuszu bazowym mnóstwo ludzi rozpoczęło budowę, brakuje im mnóstwa, mnóstwo pieniędzy na to, żeby ją dokończyć. Innymi słowy, ktoś zaczyna budowę, pamiętajcie, że bank jest zawsze, można powiedzieć, osobą prawną, to no osobą taką, takim czynnikiem, elementem, który kończy całą inwestycję. Także my, to nie jest tak, że my najpierw dostajemy pieniądze z kredytu, a później dokończamy za gotówkę, tylko my dostajemy pieniądze z kredytu w transzach i ca-, ka-, każda ta transza, każdą tą transzę trzeba się rozliczyć, czyli pokazać, że konkretny etap budowy został zakończony i dopiero wtedy dostajemy kolejną transzę. Także wyobraźmy sobie sytuację, w której powiedzmy pierwsza transza była na, na sto tysięcy złotych, a potrzeba było już sto trzydzieści, no bo materiały poszły do góry, tak, ich cena wzrosła. Także okej, ktoś dołożył trzydzieści tysięcy ze swoich pieniędzy, sto tysięcy było z banku, trzydzieści tysięcy było z kieszeni kredytobiorcy, kolejna transza została tutaj uruchomiona i znowu analogiczna sytuacja, tak? Potrzeba już, można powiedzieć, sto tysięcy dał, dał bank, a okazuje się, że żeby dokończyć tą konkretną transzę, bo jakieś tam konkretne materiały trzeba było tam jakiś, wiecie, etap prac dokończyć, no i potrzeba dodatkowe sto tysięcy, żeby to skończyć. Także zmierzam ku temu, że bardzo szybko mogło dojść do sytuacji, w której pieniądze wyczerpały się. No i pieniądze z, z, no powiedzmy z kredytu nie, nie, albo nie są uruchomione, albo wszystkie transze zostały uruchomione, a i tak budowa nie może zostać zakończona, bo na przykład na ostatnim etapie tych pieniędzy zabrakło. I dramat tych wszystkich ludzi polega na tym, że z jednej strony raty kredytowe im drastycznie wzrosły, No, ponieważ jest to budowa domu, wiele banków nie pozwalało w trakcie budowy domu lub gdy ostatnia transza nie jest uruchomiona, przejść na stałe oprocentowanie kredytu. Także te osoby, mnóstwo tych osób, grono z nich ma kredyty ze zmiennym oprocentowaniem, więc ich rata drastycznie wzrosła. A jeżeli mówimy o racie kredytu, wiecie, tam na powiedzmy siedemset dwadzieścia tysięcy złotych przy obecnych stopach procentowych na okres kredytowania trzydzieści lat, to rata takiego kredytu jest na poziomie pięć tysięcy siedemset złotych. Wystarczyło zarabiać siedem tysięcy złotych na rękę, żeby dostać siedemset dwadzieścia tysięcy złotych w tamtych czasach, a dzisiaj rata takiego kredytu, no to, to jest grubo ponad sześć tysięcy, bo jeszcze dochodzi nam ubezpieczenie pomostowe, ponieważ no, bank nie ma na czym się zabezpieczyć, ponieważ nieruchomość nie jest oddana do użytkowania. Także no, jest tutaj naprawdę dramat. Z jednej strony jest bardzo wysoka rata, z drugiej strony jest niedokończona inwestycja, brak środków na koncie i kropką nad i jest tutaj bank, który mówi: drogi kredytobiorco, upływa ci czas, czas na dokończenie budowy. Zgodnie z warunkami umowy kredytowej masz na dokończenie budowy od jej rozpoczęcia od dwudziestu czterech, no chyba że ktoś wziął kredyt w mBanku, to ma trzydzieści sześć miesięcy, także ten czas tutaj upływa, budowa stoi. Owszem, ceny materiałów budowlanych w tej chwili spadają, owszem, ceny robocizny zaczną za chwilę spadać, ale my nie mówimy, słuchajcie, tutaj o spadkach rzędu pięćdziesiąt procent w kilka dni czy też tygodni, tak? To się dzieje powoli. Także no, te osoby są prawdopodobnie w teraz takiej sytuacji, w której no, zastanawiają się, co dalej z tym wszystkim zrobić, no bo z jednej strony rata wysoka, y, niedokończony budynek, też gdzieś mieszkać trzeba w tym czasie, może wynajmują, może mają inną nieruchomość, gdzie też raty kredytu płacą. Czas ucieka do momentu zakończenia budowy. Jeżeli ktoś zaczął, kredyt został uruchomiony w sierpniu, dzisiaj mamy jeszcze końcówkę lipca, no to już rok minął, także takiej osobie został tylko rok do momentu, w którym bank będzie no po prostu pytać, co się dzieje z nieruchomością, dlaczego ona nie jest dokończona, co dalej i tak dalej. Więc no, sądzę, że te osoby będą bronić się rękami i nogami do końca, aby tę budowę dokończyć, aby tej nieruchomości nie sprzedawać, ale na pewno gdzieś jest taki punkt krytyczny. Stopy procentowe, które mamy dzisiaj, zostaną z nami naprawdę jeszcze długo. Długo to mówię co najmniej powiedzmy dwanaście miesięcy. Prawdopodobnie jeszcze nawet wzrosną od tego, co mamy dzisiaj. Pamiętajcie, że no, nie każdy brał kredyt na siedemset dwadzieścia tysięcy. Oczywiście były osoby, które brały mniejsze kredyty, ale były też osoby, które brały zdecydowanie większe kredyty. Kto budował dom w, w tamtych czasach, czy też w dzisiejszych czasach, nazwijmy to umownie, ten wie doskonale, że sześćset tysięcy złotych to nie jest dużo, żeby wybudować dom, a jeszcze trzeba go wykończyć. Pamiętajcie, my tutaj w ogóle nie, nie, nie braliśmy pod uwagę, że to jest wykończenie pod klucz. Także przekroczenie miliona złotych na, na budowę i wykończenie nieruchomości to nie jest żaden wyczyn w dzisiejszych czasach. Także mówimy o dużo droższych domach, które mają dużo większe e, jeszcze tutaj osoby, po prostu gospodarstwa domowe, które mają proble-, problem, e, z, z tą konkretną nieruchomością. Także mm, gdzieś podejrzewam, że za oko-, w ciągu najbliższego roku, no już teraz można powiedzieć, że jest dużo domów na sprzedaż. No, my nie wiemy tak do końca, czy te nieruchomości są, e, wiecie, dokończone, czy niedokończone, no, bo trzeba by analizować każdą z ofert. No nie mamy takich danych. Gdzieś tam widziałem jakieś artykuły, ale to są nie, nie są to wiarygodne źródła. Także ja to, ja to wszystko tutaj biorę na podstawie swojego doświadczenia. Tak? Nie powiem Wam, że jest dokładnie na O L X-ie piętnaście tysięcy takich ofert, bo po prostu tego nie wiem. Ale wiem, że ile ludzi brało wtedy kredyty, e, na, na budowę domu i że te osoby, nie w większości, ale na pewno w jakimś znaczącym odsetku mogą mieć kłopoty. I nagle wyobraźmy sobie, że powiedzmy w tej chwili na sprzedaż jest, nie wiem, dwieście tysięcy ofert, łącznie rynek pierwotny i wtórny, i wpłynie dodatkowe dwadzieścia tysięcy, czyli dziesięć procent na sprzedaż, tak, w krótkim czasie. No to to naprawdę, e, źle wróży, mm, <laughs> dla domów jednorodzinnych, konkretnie dla ich cen. Z jednej strony to, to dobrze dla osób, które chcą kupić dom jednorodzinny, z drugiej strony to źle dla tych wszystkich osób, które te, te domy jednorodzinne rozpoczęły budowę. I przejdźmy teraz, y, do, można powiedzieć, y, tego, żeby pokazać Wam, o jakiej my skali tutaj mówimy. Przed sobą na ekranie macie raport z Głównego Urzędu Statystycznego Budownictwo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zwróćcie proszę uwagę, oddano dwieście trzydzieści pięć tysięcy mieszkań, e, no, w całym tym roku, tak? To jest, to jest, y, ważna sprawa, ale bardziej bym tutaj szedł w stronę rozpoczętych budów. A więc w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoczęto budowę dwustu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy mieszkań. No pamiętajcie, że część z nich oddano do użytkowania, ale jednak według danych z GUS-u, no, rok, w którym rozpoczęto budowę mieszkania, czyli tam wiecie, bloku lub domu jednorodzinnego, no to nie jest rok, w którym oddajemy te, te mieszkanie do użytkowania. Także można powiedzieć tutaj o zupełnie nowych budowach, które nie mieściły się w ramach czasowych w całym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku jako oddane do użytkowania. Pamiętajcie o tym. Z tego, co się orientuję, to lekko, dosłownie minimalnie, ponad połowa wszystkich mieszkań oddanych do użytkowania w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku to były mieszkania, można powiedzieć, w typie domów jednorodzinnych. Zwróćcie uwagę, oddane do użytkowania, jednorodzinne sto sześć tysięcy, które odpowiadały za, no, za połowę. Troszkę mniej jednak, troszkę mniej niż, niż połowa to domy jednorodzinne, mieszkania w domach jednorodzinnych, a troszkę więcej, no, <laughs> no dwieście pięćdziesiąt mieszkań to było budownictwo wielorodzinne, no nazwijmy to umownie bloki. Także jeżeli byśmy zachowali te proporcje, no to można powiedzieć, że połowa ze wszystkich mieszkań, które rozpoczęto, których budowę rozpoczęto w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, to były mieszkania w postaci domów jednorodzinnych.
I większość z nich była w kredycie. Dlaczego tak uważam? Zwróćcie proszę uwagę, Puls Nieruchomości, P K O B P, raport wydany dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ale co ważne, w drugim półroczu dwa tysiące dwudziestego pierwszego zakupy mieszkań z udziałem kredytu hipotecznego stanowiły ponad sześćdziesiąt procent wolumenu transakcji. Także drugie półrocze, to jest to półrocze, o którym my, my tutaj analizujemy, można powiedzieć, sześćdziesiąt procent wszystkich transakcji, tak? Także jeżeli połączymy fakty ze sobą, że ponad połowa wszystkich mieszkań, które rozpoczęto budowę, to były domy jednorodzinne i ponad połowa z nich to były transakcje w postaci kredytów, to mamy jak na dłoni, z czym my tutaj no po prostu mamy do czynienia, tak? Jest, skala jest ogromna, bardzo dużo budów rozpoczęto w formie kredytu hipotecznego. Większość, to jest pewnie z dziewięćdziesiąt pięć procent miała niedoszacowany kosztorys remontowo-budowlany, jeżeli mówimy o jakichś inwestorach indywidualnych. Jeżeli ktoś się tym profesjonalnie zajmuje, no to pewnie ten kosztorys remontowo-budowlany miał doszacowany, pewnie też nie robił tego w kredycie i tak dalej, ale grono z tych ludzi to byli ludzie niedoświadczeni, którzy budowali swój pierwszy dom. Źle zrobili kosztorys remontowo-budowlany, do tego jeszcze ceny materiałów wzrosły. No i mamy, mamy naprawdę, słuchajcie, przepis na tragedię. No dobrze, to spróbujmy to jakoś podsumować. Jak już widzicie, skala, można powiedzieć, tego problemu jest naprawdę duża. Niedoszacowane kosztorysy, wzrost cen materiałów budowlanych mógł spowodować i według mnie spowodował wśród wielu rodzin, powiedzmy, no niedokończenie tej budowy, utratę płynności finansowej podczas próby dokończenia budowy. Gdzieś jest taki, można powiedzieć, moment, punkt krytyczny, do którego według mnie wiele z tych rodzin się zbliża, odsuwają w czasie jednak jakiś, wiecie, sprzedaż tego, tego domu, tej, tej niedokończonej budowy. Odsuwają w czasie, no bo jednak to jest marzenie, tak? No, ja to doskonale rozumiem. Wiem, że, że no, oddanie takiego domu innym osobom, sprzedanie go kosztuje na pewno bardzo dużo wkładu emocjonalnego, no po prostu negatywnych emocji. Gdzieś tam trzeba po prostu sobie powiedzieć, że, że dość i, i, i go sprzedać. Także na pewno jest to bardzo trudna decyzja, ale uważam, że jedna z lepszych, do jakich można tutaj dojść, jeden z lepszych wniosków. Jeżeli ktoś ma jakieś inne pomysły, piszcie o tym proszę w komentarzu. Jeżeli słucha mnie ktoś, kto jest w tym gronie ludzi, którzy no, są przyblokowani, nie mogą dokończyć budowy, bo pieniądze się skończyły, napiszcie proszę, co robicie w takiej sytuacji. Może komuś posuniecie jakiś pomysł i ktoś, ktoś inny po prostu wyjdzie z tego problemu.
No pamiętajmy, że tu nie ma nic zabawnego, tak? Wiele osób kupowało nieruchomości w kredycie i to jest, no tak, tak to po prostu wygląda dzisiaj, więc absolutnie nie ma tutaj się z czego śmiać, to jest po prostu spory problem i ciężko było się na niego zabezpieczyć, ponieważ kupując, budując dom w kredycie, kredycie hipotecznym nie mogliśmy zablokować stóp procentowych, także wzrost rat kredytowych zazwyczaj nas tutaj no, nie ominął. No tak, moi drodzy, wygląda ta sytuacja. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, podzielcie się swoimi tutaj przemyśleniami w komentarzach. Jeżeli popełniłem jakiś błąd, jakąś gafę gdzieś strzeliłem, coś nie tak policzyłem, na coś nie zwróciłem uwagi, pamiętajcie, że ja doskonale rozumiem, że jestem tylko i wyłącznie człowiekiem, mogę się mylić i czekam na konstruktywną krytykę. No, no cóż, a jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej na temat nieruchomości, na temat mojego spojrzenia, na temat aktualnej sytuacji na rynku nieruchomości, zapraszam Ciebie do odcinka z Krystianem Szczepankiewiczem, moim wujkiem, który jest generalnym wykonawcą, który pracuje w hurtowni materiałów budowlanych, dla producenta w zasadzie materiałów budowlanych, no i który opowiada, jak wygląda obecna sytuacja na rynku nieruchomości od strony właśnie domów jednorodzinnych, budowy domów jednorodzinnych. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia niebawem. Cześć!